Dzień dobry, Tomasz Kolmasiak, te-, Telewizja News dwadzieścia cztery. Mam pytanie do przedstawicieli państwa, jako przedstawicieli rządu. Czy istnieje jakiś pisemny dokument lub porozumienie spisane pomiędzy Komisją Europejską a polskim rządem, że te zmiany w prawie, e, w-, o Sądzie Najwyższym, nowelizacja, sprawią, że ten kamień milowy zostanie jakby spełniony? Czy istnieje taki dokument? Czy ma pan wiedzę na ten temat?
Wedle naszej wiedzy taki, taki dokument nie istnieje. Chciałbym zastrzec, że my jako Solidarna Polska, bo tutaj Ministerstwo, za Ministerstwo Sprawiedliwości odpowiedzialne jest, odpowiedzialny jest koalicjant mniejszy w ramach Zjednoczonej Prawicy, czyli nie Prawo i Sprawiedliwość, tylko Solidarna Polska, negatywnie ocenia te propozycje kompromisu, tak zwanego kompromisu, czyli kolejnych ustępstw i głosowaliśmy przeciwko nim w Sejmie. Ale wedle naszej wiedzy pytaliśmy też o to negocjatorów i pana premiera, takich zapewnień nie ma. Co więcej, jest wypowiedź pana Reyndersa, który tu dzisiaj był bohaterem dzisiejszej konferencji z powodu głównego tematu naszego spotkania, który pisze, że to jest dobry krok we właściwym kierunku, mniej więcej w tą, ten deseń. No jeżeli mówi się, że dobry krok w właściwym kierunku, to znaczy, że będzie oczekiwał kolejnych kroków w tym kierunku. Więc to myślę, że jest odpowiedź na pana redaktora pytania.
Dziękuję bardzo.